Cześć, jesteśmy właśnie po koncercie Osqara. Oskar, jak się czujesz?
Ja bardzo dobrze się bawiłem, także trochę zziajany, ale całkiem pozytywnie, tak mi się wydaje, że było. Mam nadzieję, że się podobało.
Jestem w szoku, to był pierwszy taki oficjalny koncert Osqara. Dał z siebie tyle energii i miał tyle pewności siebie, jak to by był, nie wiem, przynajmniej już dwunasty. E, tak na rozgrzewkę, powiedz mi, Travis Scott czy Drake?
E, Drake, koniec końców, chociaż bardzo bolesne jest to pytanie, ale chyba Drake, tak z sentymentu bardziej.
Okej, a pisanie piosenek czy koncertowanie?
Ciężko powiedzieć teraz, bo teraz zagrałem pierwszy oficjalny koncert. Na razie w sumie ja nie piszę tych piosenek, tylko nagrywam od razu, ale chyba, chyba koniec końców na razie studio. Albo może zmieniam zdanie w tym momencie. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć po dzisiaj.
Dobra.
Mhm. Możemy się tak umówić.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? Okej. Okay. To ostatnie, mm, na razie oczywiście, em, taki kameralny, kameralny klub, gdzie widzisz wszystkich ludzi, czy stadion, gdzie masz tylko punkciki?
Mhm. Stadion, gdzie mam tylko punkciki. I nie widzę horyzontu.
Okej, a to jeśli chodzi o, o koncerty, to takie twoje wymarzone osoby, które widzisz w pierwszym rzędzie, to kto by to był ten pierwszy rząd?
Moja rodzina i przyjaciele. Tak jak było dzisiaj.
Okej. E, miałeś bardzo wspierające, widziałam e, o- osoby, które znały wszystkie teksty. E, powiedz mi, jeśli chodzi o ten festiwal, czy wybierasz się jeszcze na kogoś, czy...
Y, tak, yy, wybieram się dzisiaj na Bitaminę na pewno.
Okej. A jeśli chodzi o to lato, e, to jakie są twoje takie w- najfajniejsze wspomnienia z tego lata? Co się działo u ciebie muzycznie?
Muzycznie. No to lato było dosyć zwariowanie, zwariowane i muzycznie troszeczkę musiałem przystanąć na chwilkę, ale, ale wracam silniejszy.
Powiedz mi, jeśli chodzi o jakiś taki twój koncert, na którym byłeś, o którym najlepiej pamiętasz i w ogóle masz najsuper, najbardziej super wspomnienia, to co to był za koncert?
Y, myślę, że jak, mm, jakbym tak pomyślał, to, mm, to najbardziej się wzruszyłem chyba na, na koncercie Okiego we Wrocławiu w klubie Akademia po, po płycie forty seven Playground chyba. To, tak, tak mi się wydaje, że, że to był bardzo, bardzo fajny koncert. To było zaraz przed pandemią, także na trochę nas zamknęli i, i myślę, że z tego powodu jakby takie dwa, dwa albo trzy, trzy czynniki, które sprawiają, że, że ten koncert był wyjątkowy.
Okej. Historia ciebie i twojego D J-a jest w ogóle niesamowita, bo słyszałam, że znacie się od gimnazjum.
Mhm.
Wow, to już dziewięć lat?
Yy, nie liczyłem tego, ale bardzo, bardzo prawdopodobne, że to jest dziewięć lat, tak.
Jak to się wydarzyło, że z gimnazjum, y, ze szkolnej ławki z języka polskiego jesteście teraz na scenie eBilet?
Yy, no koniec końców w gimnazjum już złapaliśmy taki przelot od razu, od razu ze sobą. Później jakby byliśmy w jednym liceum, jakby dalej, dalej to trwało. Yy, On realizował moją pierwszą płytę, że tak powiem, epkę.
Mhm.
E, no i cały czas jakby się, się jakby przecinamy ze sobą, przyjaźnimy się w dalszym ciągu i, i tak to jest, jakby nie było dla mnie innego wyboru, tak, tak mi się wydaje.
Okej, to niech to się trzyma w takim razie. No i jeszcze raz gratulujemy Oskarowi jego pełnego energii pierwszego koncertu. Wow. Po- pozdrawiamy.
Dziękuję, bardzo mi miło. Pozdrawiamy.